Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i znowu są wszyscy w strachu, ponieważ Lisandro Lopez znowu dzisiaj odpala paczkę za sto tysięcy. Ła! Specjalnie dla ciebie, dlatego ty, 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 kolego, zostaw łapeczkę do góry, no teraz, kliknij subskrypcję z dzwoneczkiem, no teraz, żeby dostawać powiadomienia, bo jak będziesz dostawał powiadomienia, to codziennie o godzinie osiemnastej zero zero będę wrzucał dla ciebie film i daj znać w komentarzu, co tam u ciebie, jak ci FIFA dwadzieścia trzy chodzi, czy chodzi dobrze, czy może nie najlepiej. I dzisiaj mamy dzień komplementów, moi kochani. W związku z tym, że komentarzyki będziemy czytać sobie na każdym odcinku, to tak, Nikodem, Dominik się przywitali, siemano byczki. Kropek napisał usunąć Feliksa, bo nie ma Lenti. I to jest, moi drodzy, najgorsza informacja chyba tego dnia. Tyle, co żeśmy się nadenerwowali na ten tryb, tryb, sryb, ten Lenti, czyli ten styl gry zawodników. No masakra i w ogóle my skład będziemy pod to układać tutaj na Road to Glory także, bo żem został normalnie zniesmaczony. Jestem zniesmaczony, widzowie. Eryk napisał, że zmieniłby wszystko poza Feliksem. Lisek w strachu. Dominik Rudyk napisał, że Lisek jak zawsze groźny. Ła! I Busy Vuitton. Jeśli dobrze ci się gra Carlosem Solerem, to do tego Nuno Mendes. No, to jest kurcze pieczone. Powiem wam szczerze, że to jest plan. To brzmi jak plan, moi kochani. It's a, it's a big plan, bo ten Hakuna Matata tak to lata, to nie jest karta kurczę odpowiednia, bo w ogóle my będziemy też sobie dzisiaj robić S B C, pierwsze S B C w tym sezonie, dlatego Akunę przepalimy. Maksio napisał, że składzik budzi podziw, a Bober to sztos, Lisu, jesteś mega pozytywna osoba, trzymam kciuki za ciebie. Wow. No i wszyscy w strachu, widzowie, elegancko. Dobra. Plan na dzisiaj jest krótki, niektórym znany. Dzisiaj składu nie będziemy budować, bo to byłoby za łatwe, widzowie. Za, za łatwo byłoby awansować do FUT Champions, dlatego dzisiaj nie ma budowania składu. Dzisiaj jest Sikalafon, paczka za sto tysięcy i nie tylko za sto tysięcy i budowanie, robienie S B C. Gakpo wyszedł w S B C i my sobie to wykorzystamy i otworzymy drzwi, ponieważ Gakpo dzisiaj wlatuje do naszego składu. Karta, która budzi szacunek potężny, która robiła, kurcze pieczone, fajną robotę już wcześniej, w sensie ja go tam obserwowałem, bramkarz. Unai, nie, Si-, Simon? Why? O, Araujo, o, to też jest niezły dzbani... No nie jest zbanito. Zostanie w naszym zespole, on na lengthy może grać, chłop ma dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a wtedy, nie? Dogania, kurczę, Mendiego, y, Mbappe i każdego innego zawodnika. Więc będziemy robić sobie tego Gakpo. Gakpo wygląda doskonale, więc zobaczymy, jak będzie chodził. Przetestujemy specjalnie dla ciebie, widzisz? I dlatego tutaj te codzienne odcinki na Road to Glory są robione i testowane. Moi drodzy, ale zanim to paka za sto tysięcy, niewymienna, którą żeśmy dostali w gratisie w poprzednim odcinku. Let's go, Lisandro Lopez.
Nie. Tyl, nie. Okej, jest walkout, jest, dobra, bo te flary tam w ostatnim momencie wyskoczyły, ale... Wow, o, jest Gakpo! Siema Gakpo, wariacie. Yy, dobra, ej. Jest Ibrahimowicz, widzowie, ja wam... Wiecie co, bo my mamy tutaj trochę zawodników z Milanu, ja wam coś pokażę. Może przed tym Gakpo, w sensie, no przed Gakpo, przed S B C o Gakpo. Myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie specjalnie dla was. A my, chociaż wiecie co, zanim, zanim, zróbmy sobie tego Gakpo, dobra, bo jak mamy możliwość, to zróbmy sobie tego Gakpo. Ja patrzcie, ja mam patent, ja mam prosty patent. Biorę telefon, cyk, robię sobie zdjęcie, kogo my tu mamy w duplikatach i ich przepalimy sobie jak najszybciej. Więc widzimy się już. E, halo, nie, ja chcę to... E, Jezu. Dobra, ja chcę to sobie, widzowie, do klubu i widzimy się, jak Gakpo będzie już robiony. Aha, ja nie mam osiem pięć. Dobra, dodamy sobie tu Mendiego za osiem trzy powiedzmy, git. Tylko z Holandii potrzebuję jakiegoś bąbelka, tylko ja nie wiem, czy kogokolwiek tutaj będę miał w klubie. No jest Gakpo, ej, elegancko. Ale się śmiesznie, zabawnie się to złożyło. Grealish, okej, czyli możemy tutaj to sobie... Aha, dobra, bo ten Mendy nam strasznie podbija overall, więc ja bym chciał to osiem trzy jakieś jeszcze wykorzystać. Luis Alberto, Hradecki, pięknie. Pałę Torresa nie, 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 Pałę Torresa nie wolno. Araujo też nie wolno. Eee, Locatelli. Dobra, i spra- sprawdźmy to. Chyba jeszcze jednego... A nie, już nie możemy. Dobra, moi drodzy, mamy to. Gakpo zrobiony. Yeah! Chcę to przepalić jak najszybciej. Świętujemy. Cody Gakpo dołącza do naszego zespołu. osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt pięć strzelania. Karta, która naprawdę może być ciekawa, chociaż nie wiem, bo nie sprawdziłem, czy on może grać na tym Lenti, czy można ten styl sobie machnąć. Ale to jest no, w tym momencie mniej ważne, bo myślę, że mimo wszystko, myślę, że mimo wszystko to zostanie po prostu zmienione i nie będzie to tak O P, O P, O P jak w tym momencie, bo spójrzcie na to. Za Rooneya wskakuje Zlatan Ibrahimowicz. Dajemy mu, y, użyj karty menadżera z Serie A. Kurde, nie ma. Ibra domyślnie ma kartę, która ma styl biegania Lenti, czyli taki jakiś, no, szalony. W związku z tym możemy mu w tym momencie nawet niczego nie dawać i zobaczycie, jak on będzie grał. Puśćmy sobie jeszcze tego Gakpo, bo to jest też ciekawostka. W sensie ciekawostka, no nowa karta po prostu, którą chciałbym przetestować. Gakpo. Mam nadzieję, że mam zmianę pozycji, proszę. Jest zmiana pozycji. Nie mam <laughs> zmiany pozycji, nieważne. Dobra, kupimy za tysiąc sześćset. Mam... Nie kupimy. Trzeba tutaj się posiłkować Okej, dobra, kupiliśmy. Więc tutaj sobie Gakpo bierzemy i zobaczmy tylko też Gakpo jaki ma styl. Bo żebym ja się nie wkopał z tym S B C. Kontrolowany, come on. No nic, moi drodzy, yy, stworzyłem yy, kartę, która jest bezużyteczna, w sensie zrobiłem, bo <laughs> żaden styl nie daje mu yy, lenti, <laughs> więc never mind. Jedziemy, po prostu zagrajmy sobie mecz. Ten Gakpo i tak będzie tam grał bez grania, będziemy się bawić tym, ale chcę wam pokazać, w jaki sposób Zlatan Ibrahimowicz może być kartą, która odmieni każdy klub i kartą, która po prostu będzie... O matko. Boję się o tym pomyśleć, jeśli Zlatan Ibrahimowicz nie zost-, w sensie jeśli ten styl gry nie zostanie zmieniony. Naprawdę. Ja już płaczę. Ja już płaczę, bo to będzie po prostu jedna wielka masakracja. To będą karty pokroju właśnie Ibry grały sobie i będziemy się męczyć. Po prostu będziemy się męczyć, a w dodatku, patrzcie to. Widzicie to? To nie jest karta, która ma pięćdziesiąt pięć tempa. To nie jest karta, która ma pięćdziesiąt pięć tempa. To jest karta, która ma tempa dziewięćdziesiąt albo i dziewięćdziesiąt dziewięć w sytuacjach e, takich, wiecie, stykowych. To jest karta, która jest lepsza od Mbappé, tak szczerze. No, to jest po prostu, no jakbyście sobie na, na jakąś zbugowaną kartą zagrali mecz. O, patrzcie do, patrzcie do przyjęcia, pa. Pa, no, no nie ma opcji. Nie ma opcji chłopa dogonić, nie? Nie ma opcji. Możecie mieć Rudigera, Varana, Lacroix czy innego jakiegoś świstaszka. Nie dogonicie takiego Zlatana Ibrahimowicza i nie dogonicie innych kart, które mają właśnie to Lenti. Nawet jeśli wy będziecie Lenti. Jak to w ogóle brzmi? Pa, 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 o! To naprawdę jest ułamek sekundy, kiedy on e, spotyka się z innym zawodnikiem na tej samej wysokości. To jest ułamek sekundy, kiedy on dostaje takiego przyspieszenia, takiego łup! I to, to jest właśnie, to jest właśnie ten styl gry. Jest nasz Gakpo. Z prawajki, z lewajki, no. No gierka, która paradoksalnie na pierwszy rzut oka nie wydawała się, że będzie grą... O, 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 o! O, no to była główka Zlatana. Gierka, która na pierwszy rzut oka wydawała się grą bez y, większych schematów, grą, z któ-, którą będzie można, z któ-, w której będzie można uderzać tak naprawdę z wielu pozycji i, i gra, która miała być taką, wiecie, troszeczkę odzwierciedleniem futbolu prawdziwego. No niestety okazała się jedną z najbardziej schematycznych gier od kilku lat. Mam takie wrażenie, że tutaj naprawdę no, mamy te strzały z zewnętrzniaczka, przyspieszonko, cyk.
No i, i czy tak powinno być? Nie wiem. Aczkolwiek się domyślam. Podejrzewam, że plan na tą grę był znacznie inny, a jest jak jest. Oponent opuszcza to spotkanie, moi drodzy. I myślę, że to jest dobry moment też, żebyśmy zakończyli ten odcinek. Dzisiaj szybciutko, jeden meczyk, szybki S B C. Ejajajajaj, do szóstej ligi. No nie, no musimy się doczłapać, wiecie co? My musimy tutaj troszeczkę przysiąść do tych rivalsów, żeby raz, żeby były fajne nagrody, ale dwa najważniejsze, żeby dostać eliminację do FUT Champions, a to nie będzie takie hop, siup. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzowie. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o godzinie osiemnastej zero zero. Jeszcze na zakończenie paczuszka specjalnie dla was, siedemdziesiąt pięć plus. Andrzej Dest. Tak ma Andrzej Dest na imię i nazwisko? Mam nadzieję. Sprawdźmy to. O, myślę, że banerki. No nic, moi drodzy, Portugalia. To może być Neves, nie, Rui Patricio. Okej, osiemdziesiąt dwa, niewymienny Quixel. Wielkie dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego materiału. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Pa, pa.